Witam Państwa, Niziołek Dominik, firma Elvita. Dzisiaj ponownie znajdujemy się na uprawie papryki, tym razem jesteśmy na uprawie polowej. Tutaj cały proces nawożenia musimy rozpatrywać pod dwoma kierunkami, czyli kiedy będziemy zrywać paprykę, czy to jest zbiór na kolor, czy zbiór na zielono. I też musimy bardzo mocno patrzeć na pogodę, ponieważ mamy przez ostatnie kilka dni upały pod trzydzieści stopni i jeszcze te upały będą trwały dość długo, dlatego musimy dostarczyć papryce bardzo dużo wapnia, bo już tutaj na plantacji pojawiają się przypalenia słoneczne. Na plantacjach, które zbierane są na zielono, istotną rolę pełni azot i go podawane jest dość dużo, dlatego przed wsadzeniem papryki bardzo mocno polecamy stosowanie L-Plant Profit, czyli bardzo dużych ilości siarki, po to, żeby papryka się nie dobarwiała, miała dużą masę, ale też żeby ten azot, który zastosujemy, był dobrze wykorzystywany przez te krzaki, żeby nie kumulował się w owocach, bo później możemy mieć problem z przetrzymaniem takiej papryki i ze sprzedażą. Na plantacji w zasadzie w tym momencie do fertygacji podawane są dwa nawozy, czyli Hydrovita Ergo i Hydrovita Balance. Do tej fazy wegetacyjnej praktycznie musieliśmy skupić się tylko na dużych ilościach azotu, potasu i fosforu, rozłożyć je mniej więcej w podobnym stosunku, tak żeby jak najwięcej nam papryki, owoców dorosło. Teraz od przyszłego tygodnia będziemy tutaj już wchodzić z nawozami z wysoką ilością potasu, po to, żeby ta papryka nam się przebarwiała. I takie rozwiązanie proponujemy dla rolników, którzy właśnie uprawiają paprykę na zbiór czerwony, czyli na kolor. Dla plantatorów, którzy preferują ten rodzaj uprawy, czyli paprykę ze zbiorem na zielono, proponujemy zostać przy tych właśnie dwóch nawozach, czyli naszej Hydrowicie Balance i Hydrowicie Ergo. Już od czasu, kiedy pojawiają się pierwsze zawiązki, bardzo mocno polecamy stosowanie nawozu Elvita Calcio Plus, czyli bardzo duża ilość wapnia dostarczana dolistnie, która ogranicza, a nawet bardzo często powoduje, że w ogóle nie pojawiają nam się przyparzenia słoneczne. I tutaj też choroby, które właśnie z tym są związane, czyli z bardzo małą ilością wapnia. Wapń też powoduje to, że mamy dużo grubszą ściankę w papryce, a to jest bardzo ważne, czy uprawiamy na właśnie zielony zbiór, czy, czy będziemy zbierać kolor. Tutaj ta masa jest jakby dla rolnika zawsze najważniejsza. Na plantacjach, w których będziemy czekać, aż papryka przebarwi się nam na kolor, czy to żółty, czy czerwony, tutaj już do tego momentu oczywiście polecamy nawozy Hydrovita Balance i Hydrovita Active, ale już od fazy wegetacyjnej, takiej, w której znajduje się właśnie tutaj ta plantacja, powinniśmy powoli już dostarczać bardzo duże ilości potasu na przemian z fosforem i mikroelementami, czyli dostarczamy Hydrovitę Mikro, następny tydzień idzie nasza Hydrovita Color i Hydrovita Active. Za około dwa trzy tygodnie będziemy także już polecać stosowanie naszego preparatu na dobarwianie papryki, czyli Elvita Color Bricks, preparat, który w bardzo szybki sposób wspomoże to dobarwianie papryki, ale też nie będzie go przyspieszał, czyli papryka będzie nam równomiernie dojrzewać, będzie mogła długo wisieć dość na krzaku, ale już będzie miała bardzo ładny czerwony kolor, co też się przełoży na to, że będziemy mogli zerwać ją raz czy dwa razy, wyczyścić pole i sprzedać, nie będziemy musieli przerywać tej papryki co, co jakiś czas. Bardzo często spotykamy się z tym, że rolnicy muszą przerywać paprykę na czerwono, ponieważ krzaki są osłabione, papryka zaczyna nawet często spadać z krzaków, albo już na krzakach robi się miękka. I tutaj na to rozwiązanie mamy nasz nowy preparat, czyli Elvita Frap. Bardzo duża ilość mikroelementów, które zapobiegają przejrzewaniu owoców, powodują, że krzaki się stają silniejsze i są w stanie dłużej utrzymać nam te owoce na polu, nie musimy ich zbierać do przechowalni. Produkt ten polecamy stosować minimum tydzień przed zbiorami, ale z pierwszym zabiegiem powinniśmy wjechać tak około dwóch, trzech, nawet czterech tygodni przed planowanym zbiorem i dopiero na tydzień przed zbiorem zrobić ostatni zabieg. Mamy dziesiąty sierpień, jest to czas, kiedy żniwa są na wykończeniu i w tym właśnie momencie bardzo duża będzie presja wciorniastków i też na swoich plantacjach musicie bardzo mocno na to uważać. Na wciorniastki, na mszyce, ponieważ zbóż już nie będzie na polach i robaki będą się przenosić na rośliny zielone. I do tego też bardzo mocno zachęcam, żebyście przeszli się na swoje plantacje, zlustrowali je i podjęli odpowiednie kroki, żeby właśnie zapobiec. Na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście zachęcam Państwa do oglądania naszych kolejnych filmów, do subskrypcji kanału. Pozdrawiam, Dominik.